The game played by the entire planet. The game that brings us together. The game made up of many faces. FIFA sixteen.
Witam serdecznie, jestem Chabas, to jest kolejny odcinek FIFA szesnaście i kariery Termalicą i ten odcinek specjalny, w którym będziemy grać jako mm, menadżer reprezentacji. Ja <laughs> naprawdę mogę się zawieszać, spałem jakieś cztery godziny, w sumie to nawet mniej, bo grałem jeszcze w Warframe'a do prawie piątej rano. E, o ósmej zaczęły mnie budzić telefony i no nie czuję się najlepiej, jeśli chodzi o moje tam jakieś podejście do życia, bla bla bla. W tym momencie przed nami dwa ważne mecze, Szwecja oraz Dania. No to są mecze, których musimy tutaj powalczyć o zwycięstwo. Zobaczcie, Dania trzynaście punktów, Szwedzi sześć, już stracili nadzieję na jakikolwiek awans, natomiast tutaj Portugalia mocno i Dania mocno walczą z nami i byśmy chcieli naprawdę wygrać oba mecze. Dzięki temu mielibyśmy pewny awans do Mistrzostw Świata i to jest to, na czym nam najbardziej zależy. Przed nami ja sobie ustalmy sobie od razu ten skład, następnie ja zrobię rozwój piłkarzy Termaliki, już tego wam nie będę pokazywać i zaproszę was od razu do spotkania ze Szwecją. Dwa mecze przed nami, bardzo ważne dwa mecze. Prawdopodobnie wy będziecie oglądać gdzieś to czwartek, piątek. FIFA dzisiaj jest wtorek, dzisiaj będzie odcinek jeszcze, nie, w środę wrzucę odcinek z FIFA, z Termaliki, no czwartek, piątek pewnie oglądacie to, mniej więcej. Ale dobra, przejdźmy już do samego, samego ustawiania tego składu. Drągowski widzicie na ławce rezerwowych Benisz, Czerwiński, Perkis i Mierzejewski. Natomiast ja sobie tutaj powymieniam Czerwiński, mm, Perkis, dobra. Tak to wygląda. S P D, Krychowiak, Polański. Zamiast Polańskiego zagra Karol Linetti. Le, lewa strona zagra Rybus. Ok, Piotr Celeban na ławkę rezerwowych wejdzie. Zamiast niego Perkis, Glik, Piszczek, Krychowiak, Kapustka w... No tego środkowego pomocnika ofensywnego naprawdę nam mocno brakuje. Dobra, niech zagra ten Kapustka. To jest, to jest fajny zawodnik, bardzo dobrze mi się nim gra tak naprawdę. Zobaczmy tylko porównanie z Mierzejewskim. No fizycznie na pewno Kapustka wygląda troszeczkę słabiej, słabsze te strzały.
Dobra, niech, niech będzie tak. Milik w ataku oczywiście z Robertem Lewandowskim. Tutaj nie mam żadnych obiekcji co do tego. Fabiański na ławce rezerwowych, Szczęsny. Szczęsny czy Fabiański? No to jest, to jest tak naprawdę dwóch bardzo podobnych zawodników, z czego niech Wojtek ma to miejsce w składzie, niech on ma to miejsce, niech będzie pewnym zawodnikiem. Miejmy nadzieję, że te występy go troszkę umocnią. No i powiem wam, że naprawdę, kurczę, patrząc na ten skład reprezentacji Polski, my mamy bardzo duże szanse. Nie mówię o grze samej, ale mówię tutaj o realnych naszych szansach teraz w Mistrzostwach Europy, do, w których będziemy grać. Tam naprawdę są dosyć spore szanse na to, żebyśmy mogli powalczyć. No ale okej. Perkis, Glik, Piszczek w obronie. No to są zagraniczni zawodnicy wszyscy. Tak naprawdę w podstawowym składzie zagra tylko Rybus oraz Linetti, którzy występują w naszej ekstraklasie. O ile Rybus występuje dalej w ekstraklasie. Czy ja mogę to sprawdzić? Oczywiście nie. No ale dobra. Jedziemy. Dobry skład, mam nadzieję, i zapraszam was na spotkanie ze Szwedami. No i tak jak wspominałem, eliminację Mistrzostw Świata zagramy na Sanderson Park, a tak naprawdę na Stadionie Narodowym. No i zobaczmy na ten piękną, tą piękną oprawę. Dariusz Szpakowski, Jacek Laskowski komentują ten mecz, a tak naprawdę to ja będę to komentować. Szwedzi walczą o pietruszkę, natomiast reprezentacja Polski walczy o zwycięstwo. No nic innego nas nie interesuje w tym spotkaniu. Zobaczcie, nasi zawodnicy wychodzą już na murawę. Kilku rudych widzimy w reprezentacji Szwecji. Granquist. Granquist? Nie znam gościa. Czy Zlatan zagra w reprezentacji? Czy to będzie jego mecz? Zobaczmy, Robert Lewandowski, oczywiście za chwilę hymny narodowe. Mm-hmm. Tak jest. Miły akcent oczywiście, kibice reprezentacji na stadionie. No i hymn reprezentacji Szwecji.
Tak jest. Króciutki, mało taki, nie wiem, nasz mi się bardzo podoba hymn.
Na ekranach
No i oczywiście skład. Szczęsny, Piszczek, Glik, Perquis w obronie, Krychowiak, Linetti, Błaszczykowski, Mierzejewski, Rybus, Lewandowski i Arkadiusz Milik.
dziś w ustawieniu
No miejmy nadzieję, że nasi napastnicy ukują coś tutaj i dadzą radę strzelić oczywiście jakąś bramkę. No i zobaczmy na skład Szwedów. Berg, Guidetti, Larsson, Elm,
dwa. Z zawodnikami równomiernie
Ekdal, Larsson, Eriksen, Lustig, Granqvist, Jensen, Augustinsson i Olsen. Niestety nie ma Zlatana Ibrahimowicza, prawdopodobnie zakończył już karierę, a może po prostu nie nadaje się już do meczu tego. Dla mnie bardzo dobra informacja oczywiście.
piłkarze, którzy mają
No i najlepszy zawodnik prawdopodobnie w tym meczu Robert Lewandowski, no dwadzieścia dziewięć lat, fakt, że to już schyłek jego kariery.
To czysta przyjemność.
No dobra, ma jeszcze te cztery pięć lat myślę do grania.
Będzie potrzebna piłka i jak zachować przeciwnik.
Natomiast na pewno no już starszy zawodnik, doświadczony. I zobaczmy, jak pójdzie naszej reprezentacji.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Adrian Mierzejewski powalczył tutaj o piłkę. Jeszcze...
Mierzejewski.
Aj, obok bramki, no to było naprawdę dobra sytuacja.
Rzut rożny.
To była piękna sytuacja na strzelenie tutaj bramki. Niestety po gdzieś tam pośladku piłka odbita i tylko rzut rożny. Jakub Błaszczykowski. Krótkie rozegranie.
I piłka wybita.
Potknął się tam jeszcze bramkarz i to była piękna sytuacja kolejna.
Piłka poza boiskiem.
No ale obrońca troszeczkę lepiej zachował się w tej sytuacji.
Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Dobra okazja. Aj, piłka podskoczyła mu chwili.
Arek Milik nad bramką.
Tak, a już składał
dwudziesta minuta dalej, zero do zera. Zobaczcie, ładne uderzenie. Niestety troszeczkę za wysoko.
Po pierwszej części.
No i mamy pierwszą, koniec pierwszej połowy tego spotkania, zero do zera. Reprezentacja Polski miała kilka fajnych sytuacji, oczywiście niestety Szwedzi, no, umiejętnie się bronią. Dania remisuje z Francją, to jest dobry wynik. Natomiast tutaj Portugalia, no, jeden do zera z Węgrami i to oznacza tylko jedno. Musimy tutaj powalczyć bardzo mocno o zwycięstwo.
Zapraszam na drugą.
Druga połowa. Karol Linetti.
Linetti. A, super!
Poprzecz... Słupek!
Dobre, dalekie wybicie.
Poprzeczka, słupek, jeden pies, nie ma bramki, no naprawdę bardzo ładne podanie do Karola Linettiego od Roberta Lewandowskiego i ten trafia niestety tylko w słupek. Zobaczmy jeszcze tutaj.
Lewandowski.
No i złe przyjęcie.
Ekdal.
Jeszcze Elm.
Nie. Obronił, ale jest szansa na piłkę.
Szczęsny, no. Bardzo ładna parada Szczęsnego i kontratak reprezentacji Polski. Robert Lewandowski. Lewandowski do Linettiego.
Linetti.
Nie bardzo ma z kim zagrać. No i słabe podanie.
Może drużynie.
No i widzimy zmiany w reprezentacji Polski za chwilę na naszych ekranach.
To za jednym wykonanie zmiany.
Kamil Grosicki, Polański i Szymon Pawłowski na lewą stronę pomocy wejdzie po stronie Szwedów Simon Thern zamiast Albina Ekdala. No i zobaczmy, sześćdziesiąta czwarta minuta. Pawłowski do Grosickiego. No i tylko rzut rożny. No kurczę, siedemdziesiąta ósma minuta. Musimy walczyć, musimy tutaj walczyć o każdy centymetr boiska. Krótkie rozegranie z Szymonem Pawłowskim. Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski! Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Jakub Błaszczykowski.
Kuba Błaszczykowski. Ładnie schodzi do środka.
Błaszczykowski!
I tylko rzut rożny. osiemdziesiąta siódma minuta. Kolejne krótkie rozegranie rzutu rożnego.
Dobra do oddania strzału.
Kuba Błaszczykowski.
Jakub Błaszczykowski. Wydawało się, że będzie remis, ale jest gol.
dziewięćdziesiąta minuta. Kuba Błaszczykowski. To jest, to jest właśnie ten zawodnik, który swoim rajdem daje nam zwycięstwo w tym meczu. No jeszcze, jeszcze mamy tą chwilę czasu, ale naprawdę.
Powtórkę pięknie.
Zobaczcie tutaj.
Jeszcze tylko
Myślałem, kurde, może się przewrócić, może pokombinować, ale nie. Kuba Błaszczykowski ładnie strzela bramkę jeszcze po rykoszecie. Bramkarz no naprawdę może pluć sobie w brodę, bo był o tyle, dosłownie tyle, żeby wybić tą piłkę na rzut rożny czy gdziekolwiek indziej. Ale nie, Jakub Błaszczykowski strzela bramkę, no i ten pomocnik, były pomocnik Borussii bodajże, teraz już Fiorentiny, chociaż nie wiem, czy tam nie było jakichś wypożyczeń, daje nam prowadzenie jeden do zera, jeszcze końcówka tego spotkania.
w samej końcówce prowadzenie. Pozostaje mało Koniec ataku.
Musimy defensywnie zagrać, kurczę, bardziej się defensywnie nie da. Jest końcowy gwizdek sędziego w tym spotkaniu, jeden do zera.
Niecodziennie
Nasze nadzieje jeszcze
rzadziej jest.
są utrzymywane. I zobaczmy, a nie, bo ja wam pokazywałem. Ja wam pokazywałem, nie będziemy tu nic oglądać. osiem strzałów na bramkę, z czego tylko dwa celne. To nie jest na pewno dobry wynik. Natomiast Ma- Wojtek Szczęsny, Maciej, Maciej, jego ojciec, też były bramkarz reprezentacji Polski, między innymi. Bardzo dobry zawodnik, który występował kiedyś. Wygrali z, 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 z Genuą bodajże, Sampdorią Genua w bardzo ważnym spotkaniu dla ówczesnego um, zespołu Legii Warszawa.
Ale tym razem Wojtek Szczęsny zachowuje czyste konto w tym spotkaniu. No i zobaczmy, jak teraz wygląda nasza tutaj sytuacja. Ostatnie spotkanie Polska rozegra z Danią. <clears throat> Duńczycy, którzy stracili już nadzieję na awans. No i Portugalczycy, którzy gonią nas, gonią nas, depczą nam po piętach. Zobaczmy sobie tylko jeszcze terminarz tych spotkań. Francuzi zagrają z Węgrami, no tutaj raczej nie będzie niespodzianki, natomiast Portugalczycy będą grać ze Szwecją, która już odpadła niestety z tej walki. I to będzie, no, Portugalia raczej faworytem w tym meczu. Może nie murowanym, natomiast myślę, że Szwedzi już odpuszczą po tej, no jakże nieszczęśliwej dla nich porażce z naszym zespołem w ostatnich sekundach tego meczu. No a jeśli my nie chcemy oglądać się na inne zespoły, no to musimy oczywiście tutaj wygrać ten mecz, nie dać żadnych złudzeń i pokonać Duńczyków. Dokonajmy zmian w naszym zespole. Grosicki wejdzie na środek pomocy. On fajnie zagrał naprawdę w tym meczu. No i Polański. Polański, który wejdzie zamiast Linettiego, Rybus na lewej stronie zostanie. Chociaż ten Pawłowski, zobaczcie na jego tempo. Dobra, na razie niech będzie w ten sposób. Zobaczmy jeszcze pozostałych naszych zawodników. No oni tutaj Bartosz Kapustka zamiast Celebana. Okej. Niech wejdzie na tą ławkę. Jeśli będzie taki wynik, który nas satysfakcjonuje, czyli typu jeden dwa zero, pozwolimy Bartkowi zagrać w tym meczu i zobaczymy, jak sprawdzi się przeciwko zespołowi Danii. Ja was zapraszam oczywiście na mecz. Co tu jeszcze? Klub, bla bla bla. Tak jest. piątego września dwa tysiące siedemnastego roku. No i jedziemy, jedziemy. I oczywiście witam po raz kolejny na Sanderson Park, czyli naszym teoretycznie stadionie narodowym.
Interesujący. W pucharach tylko jeden zespół co dodaje.
Najważniejsze spotkanie do tej pory dla reprezentacji Polski. Finałowy ten mecz z Duńczykami, którzy mają oczywiście szansę na awans.
Przed nami mecz dwóch reprezentantów.
Polacy mają szansę na awans, no Duńczycy niestety już odpadli z tej, z tych zawodów.
Nadzieję,
Polacy w czerwonych koszulkach widzimy, Duńczycy w białych koszulkach z niebieskimi granatowymi pasami, w granatowych getrach.
powinni dać
Jansen, kapitan zespołu na naszych ekranach numerem osiem. Kapitan oczywiście zespołu Duńczyków. U nas Robert Lewandowski. Widzimy teraz, szykuje się do hymnu narodowego.
Tak jest, Mazurek Dąbrowskiego i za chwilę hymn Duńczyków. No zauważyliście? Taki trochę mroczny. Miejmy nadzieję, że nasze miny nie będą takie mroczne po tym spotkaniu i uda nam się wygrać, oczywiście wynieść, wywieźć trzy punkty.
Na ekranach gospodarzy. Zagrają dziś
Lewandowski, Milik, Grosicki, Pawłowski, Krychowiak, Polański, Błaszczykowski, Piszczek, Glik, Perquis, Szczęsny. Udało mi się zdążyć. Grosicki, widzimy, wyszedł w pierwszym składzie. Pawłowski, to są zmiany w stosunku do pierwszego meczu i jeszcze oczywiście Karol Linetty zszedł.
A tak wygląda dzisiaj drużyna gości.
Kasper Schmeichel na bramce, to jest syn oczywiście Petera Schmeichela, który byłego, rep- byłego reprezentanta Danii i oczywiście bramkarza między innymi Manchesteru United.
Na ustawienie skrzydłowi będą środkowi.
Bardzo dobry zawodnik, młody zawodnik. No i zobaczmy, zobaczmy jak wyjdzie nam to spotkanie. Duńczycy rozpoczynają.
No i zaczął nam się.
Arkadiusz Milik. Pierwsze minuty tego spotkania, uderzenie i tylko rzut rożny.
Ależ wspaniale.
No to był, to był ciężka, to była ciężka sytuacja.
Sędzia pokazuje.
Mogłem odegrać tutaj na środek do Roberta Lewandowskiego, lepiej ustawionego, no ale Kasper Schmeichel mógł to łapać. Błaszczykowski,
Szkoda, niecelny ten strzał, ale główkował naprawdę nieźle.
Pawłowski, Szymon Pawłowski, no dosłownie zobaczcie. Dobra, z dwa metry. Zabrakło do strzelenia bramki.
No zobaczmy, może rośnie atak Polaków.
Kamil Glik.
Strzela! Piękna interwencja.
Kolejne ładne uderzenie z daleka, no.
Groźny.
Kamil Glik, yy, obrońca Torino bodajże. No sam środek bramki niestety, gdyby troszeczkę uderzył w bok tutaj, na pewno byłaby to dużo lepsza sytuacja. Tym razem krótkie rozegranie z Szymkiem. Zobaczmy. A i tyle.
Piłka trafia do przeciwnika.
I to by było na tyle. Dziesiąta minuta już zmiany. Nikolaj Jurgensen wchodzi za Martina Braithwaite'a. Ciężko powiedzieć dlaczego za bardzo. Może jakaś kontuzja. I rzut rożny Eriksen będzie go wykonywał dla Danii oczywiście.
Kamil Grosicki.
Już się bałem, że tam jakiś karny zostanie zagwizdany. Zobaczmy na tą kontrę. Arkadiusz Milik,
Grzegorz Krychowiak.
Grzesiu Krychowiak.
No Blisko do bramki i jest rzut.
Mamy rzut wolny. I zobaczmy, czy to jest ta sytuacja. Milik.
No proszę, przesunął się wyraźnie mur, a sędzia w ogóle nie reaguje. To mógł być niebezpieczny rzut wolny i naprawdę niewiele brakowało.
Nad bramką. Arek Milik, prawa strona.
Uwaga, zacentrował Lewandowski.
Zobaczmy to dośrodkowanie.
Takimi strzałami
No i prosto w bramkarza. szesnasta minuta to już chyba jest czwarta, piąta sytuacja. Naprawdę dobre spotkanie w ofensywie naszego zespołu. Szkoda, że nie padła jeszcze żadna bramka.
i przejmuje piłkę
Bo tak naprawdę Duńczycy raczej bez szans. Kolejna sytuacja. Zobaczcie, Robert Lewandowski do Arka Milika.
obrońcy i piłka w rękach bramkarza.
Nie mam słów, po prostu nie mam słów. Arek Milik. Ładne zagranie.
No, jest szansa.
Uderzenie. Jest bramka. trzydziesta dziewiąta prawie minuta, trzydziesta ósma minuta, trzydziesta tam piąta sekunda powiedzmy. Arek Milik po ładnym kontrataku strzela bramkę i to jest jeden do zera. Zobaczcie tutaj.
Wyrównanego spotkania na pewno nie spodziewałem się.
Piękne podanie. Minięcie do środka i strzał z linii pola karnego.
Udało im się stworzyć Powinno to być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
Arek Milik daje nam prowadzenie. No to jest wspaniała informacja.
Obejrzyjmy
Nie wiem, jak tam mecz na stadionie w, na Węgrzech bodajże, o ile dobrze pamiętam, gdzie Portugalia oczywiście... Nie, to ze Szwedami grają. W Szwecji, mecz w Szwecji. Nie wiem, jak tam im idzie, natomiast Arek Milik dokłada czwartą bramkę już na swoje konto w reprezentacji w tych mistrz...
Patrzmy na rezultat. Jeden.
eliminacjach do Mistrzostw Świata. Rzut wolny takiej pozycji dosyć ciężkiej.
Głową w kierunku bramki. Niestety piłka odbija się od bramkarza i...
Szczęsny mija się z piłką. No i Duńczycy remisują.
Ale rozegrana tak.
No bardzo krótko mogliśmy cieszyć się z tego prowadzenia.
Piłka leci w pole karne.
Zobaczcie, tutaj Wojtek Szczęsny niepotrzebnie wychodził. No jeśli nie wiedział, czy tam dojdzie, to
Dośrodkowanie. Zobaczmy. Rzut rożny, świetne ustawienie napastników i jeszcze głową.
tak czułem, tak po prostu czułem, że to może się w ten sposób skończyć.
Marzenie każdego.
czterdziesta piąta minuta już praktycznie i
Jest na rozwój wypadku.
mamy remis.
Piłka natychmiast trafia na murawę.
Eugen Polański.
Milik, wspaniale.
Jeszcze Arek Milik. Ja pier... Myślałem, że tam będzie rzut wolny.
Rożny.
Dlatego przestałem praktycznie grać. Natomiast widzicie, że sędzia puścił ten mecz.
Znakomity piłkę w pole.
Jeszcze Eugen Polański. Uderzenie z daleka.
Nie interweniuje.
No i Kasper Schmeichel po raz kolejny ratuje swój zespół.
Będziemy mieli
Kolejny rzut rożny dla naszego zespołu. Tym razem krótkie rozegranie z Szymonem Pawłowskim.
Udaje mu się zabrać piłkę bez Sędzia kończy pierwszą połowę, jeden do jednego.
No i to jest koniec pierwszej połowy tego spotkania. Szkoda, że nie udało nam się dowieść tego prowadzenia do końca pierwszej połowy. Natomiast no cóż, nie wszystko można zrobić. Portugalczycy, tak jak przewidywałem, wygrywają swoje spotkanie, to samo Francuzi. No a to oznacza dla nas jedno, musimy tutaj mocno walczyć o, o zwycięstwo.
I zaczęła się druga połowa meczu. Jorgensen. Eriksen, nie ma gola.
Duńczycy. Ojej, Wojtek Szczęsny naprawdę pokazał w tym momencie swój kunszt bramkarski.
Piłka, ale będzie.
Piękna parada, wolej. No i zbita piłka na rzut rożny. Eriksen.
Uwaga, może być groźnie. Świetnie, brawa dla bramkarza.
I Wojtek Szczęsny po raz kolejny ratuje nasz zespół. No w tym momencie Duńczycy zaczęli mocno przeważać.
I będzie
Początek tej pierwszej połowy, drugiej połowy na pewno należy do nich.
Grzegorz Krychowiak. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. No strzela! Jest! Znakomicie!
Ale fart!
No,
Tam był już spalony.
sędzia liniowy
Jesus. sześćdziesiąta ósma minuta i sędzia ratuje nasz zespół na szczęście. Możecie zobaczyć sobie powtórkę wcześniej tam. Ale było naprawdę blisko. Kamil Grosicki. Ładnie schodzi do środka.
Grosicki! Dzięki.
Jest bramka. dwa do jednego. siedemdziesiąta ósma minuta dochodzi. Na naszych zegarach, na naszym ekranie jest bramka na dwa do jednego. Naprawdę bardzo ładna kontra polskiego zespołu. Widzicie, Grosicki pociągnął tutaj prawie do końca.
Strzał. Praktycznie bramkarz nie miał. Znakomite
No i oczywiście zejście do środka, uderzenie prawą nogą w dłuższy słupek i Kasper Schmeichel po raz drugi wyjmuje piłkę z siatki.
na
A my mamy naprawdę duże szanse na awans. No, zagrajmy trochę bardziej zrównoważenie i dzięki temu, miejmy nadzieję, uda nam się dowieść wynik tego spotkania do samego końca.
Jest dwa do jeden.
Jeszcze zmiany w naszym zespole oczywiście. Zamiast Milika, który ma żółtą kartkę, wejdzie Zwoliński, Kapustka zamiast Krychowiaka. No i na prawą stronę, przydałby nam się ktoś na prawą stronę. Zamiast Błaszczykowskiego wejdzie Olkowski. Ja wiem, że to jest obrońca, natomiast potrzebujemy kogoś naprawdę, kto zapewni nam oczywiście dobrą grę na boku.
Rzutu z autu rozpoczął. Schodzi z boiska w pełnej chwale.
Robert Lewandowski ładnie mija tu kilku zawodników. Jeszcze powalczył.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo.
Oj, to było naprawdę bardzo blisko. Tam popychany, szturchany.
Wdzięczni. Robert Lewandowski.
No chciałbym jeszcze tym zawodnikiem...
Lewandowski! Aj, blisko słup!
Nie ma szczęścia, nie ma szczęścia ten gracz. No Robert. Ładnie zamieszał tam obrońcami i miał szansę naprawdę na piękną bramkę na trzy do jednego i pewne zwycięstwo. Natomiast mimo wszystko dwa do jednego i
Im się udało, ale naprawdę niewiele brakowało.
bardzo dobry wynik, wyrwany wręcz Duńczykom. Widzimy Wojtka Szczęsnego, który miał naprawdę kilka ładnych parad, no i ta wpadka jedna niestety przy bramce strzeloną przez... strzeloną...
Ma za sobą udaną a nic nie można mu zarzucić.
bramce strzelonej przez Danię. Kamil Grosicki, najlepszy zawodnik tego meczu? Prawdopodobnie tak, ale zobaczmy. Nie, nie będziemy oglądać powtórek, widzieliście to wszystko. I zobaczmy, jak to wygląda. Wojtek Szczęsny, najlepszym graczem tego meczu. No tak, tak. Arek Milik strzelcem bramki, Kamil Grosicki, asysta Pawłowskiego i Grosickiego. No, że Grosicki nie dostał nagrody dla najlepszego gracza tego meczu, tego nie wiem. Natomiast na pewno widzicie, Francuzi cztery do zera rozgromili Węgrów, no i Portugalczycy wyrwali zwycięstwo Szwedom już w pierwszej połowie, więc bardzo dobry wynik naszego zespołu. Na szczęście udało nam się tutaj wywieźć zwycięstwo i zobaczmy oczywiście na tą tabelę, jak to się zakończyło. dziesięć meczy, sześć zwycięstw. No fakt, że ja przejąłem tą reprezentację już w trakcie trwania tych kwalifikacji, natomiast dwie porażki, tyle samo co Francuzi, no i niestety dwa remisy, dwadzieścia punktów, o jeden więcej niż Portugalczycy, o dwie bramki więcej straconych niż Portugalczycy i o jedną bramkę mniej strzeloną niż Portugalczycy. Teoretycznie mieli wszystko to, co było potrzebne do awansu, natomiast zabrakło im niestety jednego punktu. Tak czasami po prostu bywa i nic z tym nie zrobimy. I nie chcemy nic z tym robić. Dobra, to był bonusowy oczywiście odcinek, jeśli chodzi o naszą grę Termalicą i to była oczywiście reprezentacja Polski. Ja was zapraszam na kolejne odcinki i życzę wam wesołych świąt, które już się zbliżają, oczywiście miło spędzonych tam w gronie rodzinnym. Oglądajcie oczywiście mój kanał, jakieś zaległe odcinki sobie pooglądajcie. Na pewno nie oglądaliście, nie wiem, Mad Games Tycoon, zobaczcie jak zaczynałem. Zobaczcie, nie wiem co tam jeszcze, pooglądajcie sobie. Ja się z wami żegnam, łapkujcie w górę, dawajcie dużo łapek. Dzięki temu oczywiście pozycjonowanie moich filmów będzie leciało gdzieś tam w górę i coraz wyżej i wyżej na tych wynikach wyszukiwania na YouTube. No i co? I do zobaczenia. Cześć.